Najprawdopodobniej będzie to jeden z najbardziej dziwnych wniosków formalnych tego posiedzenia.
O, niech się pan nie łudzi.
O tego, panie marszałku, zgłaszam wniosek formalny o ogłoszenie dziesięciu sekund ciszy, aby każdy z nas zajrzał w swoje serce i odpowiedział sobie na pytanie, czy za chwilkę zagłosujecie zgodnie z własnym sumieniem. Dziękuję.
Panie pośle, kiedy wyszedł pan na mównicę i powiedział pan, że pan zgłosi najdziwniejszy wniosek formalny, już podejrzewałem pana o naiwność, ale jeżeli liczy pan na dziesięć sekund ciszy na tej Izbie, no to już chyba nie mam wątpliwości, że jest pan naiwnym człowiekiem. Ale jeżeli, jeżeli państwo chcecie, ja bardzo chętnie przychylę się do tego wniosku i proszę teraz państwa w ramach eksperymentu parlamentarnego o dziesięć sekund ciszy na wejrzenie w swoje poselskie sumienia. Panie pośle, jest dziesięć sekund ciszy na wejrzenie w sumienie.
Interesuje Cię polska polityka? Zasubskrybuj kanał Obiektywny i bądź na bieżąco.